Jako pierwsze wystąpi niepubliczne przedszkole specjalne Promis.
Okej.
Kolejny w kolejności Zespół Szkół Specjalnych.
Mhm.
Środowiskowy Dom Samopomocy.
Mhm.
Świetlica socjoterapeutycz- socjoterapeutyczna Caritas Diecezji Drohiczyńskiej Warsztaty Terapii Zajęciowej. Oddziały przedszkolne Szkoła Podstawowa numer dwa. Przedszkole na Hołowiesku. Przedszkole numer dziewięć Leśna Polana. Przedszkole numer siedem Kubusia Puchatka. Przedszkole numer pięć Krasnala Hałabały. I ostatnie przedszkole numer trzy z oddziałami integracyjnymi.
Teraz szkoła.
Szkoła Podstawowa numer dwa. Niepubliczna Szkoła Podstawowa numer jeden. Szkoła Podstawowa numer trzy. Szkoła Podstawowa numer cztery. I ostatnia Szkoła Podstawowa numer pięć.
Ja się złożył.